Głos nadziei na każdy dzień. Śmiech jest dobry dla zdrowia. Wesołe serce jest najlepszym lekarstwem, lecz przygnębiony duch wysusza ciało. Przypowieści Salomona 17:22. Być może obiły ci się o uszy pewne zabawnie brzmiące stwierdzenia zawarte w zborowych biuletynach, na przykład do wiadomości tych, którzy mają dzieci i o tym nie wiedzą, na dole mamy żłobek. Jeśli nie dostrzegasz humoru w tym zdaniu, być może masz poważny problem ze sobą, ponieważ w twoim ciele nie ma układu, którego śmiech by nie pobudzał. Śmiech pozytywnie wpływa na cały układ krążenia dzięki poszerzeniu naczyń i zwiększonemu przepływowi krwi. Gdy popierasz duże ilości powietrza do płuc, wzbogacasz układ krążenia w bogato utlenowaną krew. Czasami ten wezbrany strumień pozostawia zaczerwienioną twarz oraz uczucie świeżości. Podczas śmiechu ciśnienie krwi i akcja serca wzrastają, tak jak podczas ćwiczeń fizycznych. Ale gdy śmiech mija, obie te wartości wracają do poziomów niższych od wyjściowych. W opinii pewnego eksperta od śmiechu, dzienna jego dawka odpowiada 15 parsknięciom śmiechem. Jeśli jest ich mniej, grozi ci niedobór śmiechu. Czy kiedykolwiek bolał cię od śmiechu brzuch? Nie na darmo mówi się zrywać boki ze śmiechu. Skurcz przepony wyzwala w twoim ciele reakcję łańcuchową, która wstrząsa żołądkiem wraz z innymi narządami, co jest wspaniałym wewnętrznym masażem. Niektórzy nazywają to wewnętrznym joggingiem. Uśmiechaj się często. Biblia przypomina nam, że radosne serce rozwesela oblicze. Przypowieści Salomona 15:13. Fred Allen, artysta komediowy, dowcipnie kiedyś zauważył: niedobrze jest tłumić w sobie śmiech. Zawraca on w dół i rozpycha się w biodrach. Popracuj trochę nad tym, a być może wtedy będziesz mógł utożsamić się z małym trzecioklasistą zbesztanym przez nauczyciela za zbyt głośny śmiech w klasie. Proszę pani, odparł przepraszająco, ja naprawdę nie chciałem, tylko się uśmiechnąłem i wtedy nie wytrzymałem i wybuchnąłem śmiechem. Czy masz dzisiaj na swoim koncie 15 parsknięć śmiechem? <laughs> Jeśli nie, wybuchnij śmiechem i bądź nagrodzony dobrym zdrowiem. Len Macmillan.